Siemanko ludziska, mamy przed sobą już dziś prawdopodobnie kolejne HERO S B C, tym razem z maksymalnym overallem osiemdziesiąt siedem. Powinno ono przyjść do nas dzisiaj wieczorem o dziewiętnastej. Nie ma jeszcze na to totalnego potwierdzenia, ale tak większość przeciekowców, y, mówi, więc jeśli macie swoje karty z overallami, których używamy do budowania składów, czyli tak zwane fodery, możecie je sprzedawać na hypie bądź przed dziewiętnastą albo chwilę po, jeśli chcecie zaryzykować. Być może niektóre segmenty dziś trochę sobie odbiją, ale oprócz tego przegadamy też nowe S B C-ki, które do nas odchodzą, takie jak Jack Grealish czy nowa drużyna tygodnia. Oczywiście dzisiaj wieczorem, e, też mamy już potwierdzonych wielu piłkarzy, którzy będą w drugiej drużynie Ratings Reload, więc do tego też sobie wszystkiego przejdziemy. No i oczywiście do handlu. Więc zapewne zauważyliście, że rynek ostatnio zbyt stabilny nie jest. Mieliśmy ogromny krach po piątku, gdy bardzo dużo, e, ludzi zaczęło sprzedawać swoje składy i mieliśmy kolejny krach dosłownie paręnaście godzin po tym, jak nagrałem swój poprzedni film, bo dostaliśmy krach po lidze weekendowej, ludzie wysprzedawali swoje składy i rynek spadł chyba najniżej jak był kiedykolwiek, szczególnie wśród złotych kart, ale i tak udało nam się pięknie odrobić straty, przynajmniej mi. Flipowałem bardzo dużo kart i atakowałem rynek w jego najniższym momencie. No, oprócz jednej głupiej rzeczy, którą zrobiłem, czyli zagranie ligi weekendowej, bo straciłem na swoim składzie, jak grałem ligę weekendową, bo na przykład, y, kupiłem sobie Bonmati do składu, która spadła o ponad sto tysięcy, więc stwierdziłem, dobra, biorę ją za pięćset czterdzieści, po czym skończ-, kończę ligę weekendową, patrzę, a Bonmati była już za, y, pięćset tysięcy. Ale też chcę wam pokazać, że nawet jeśli stracicie coś na swoim składzie przez ligę weekendową, co z reguły się dzieje, no bo nie da się rozegrać aż tak szybko, żeby uniknąć spadki raczej, chyba że zrobisz to no od razu, może w piątek, nie wiem, rozegrasz w godzinę i sprzedasz, ale potem zawsze są możliwości na zarobek, potem zawsze są rzeczy, które możemy zrobić, by jak najwięcej końców odzyskać. Ja już, nie wiem, dziesięciokrotnie chyba odrobiłem to, co straciłem na Bonmati. W ogóle jestem na siebie zły, bo jak szedłem spać, to wystawiłem ją za pięćset czterdzieści, ale tylko z bidem pięćset dwadzieścia. No i ktoś ją mi wybidował za pięćset dwadzieścia, ale nie tylko o złym będę mówił, bo właśnie flipowałem sobie wczoraj Salmę, która kupowałem ją za pięćset osiemdziesiąt tysięcy, sprzedawałem po sześćset czterdzieści, sześćset trzydzieści pięć, flipnąłem też Kola ze stu pięćdziesięciu na sto siedemdziesiąt jeden, Rise jakieś tam pomniejsze, pomniejsze sprzedaże pokroju Guti z osiemdziesięciu na osiemdziesiąt osiem, ale też na przykład większe jak Adeyemi, którego wypatrzyłem za trzysta czterdzieści, sprzedałem trzysta sześćdziesiąt siedem, Turamy oczywiście, którymi bardzo lubię, lubię handlować na pececie, bo one się lubią wahać ceną bardzo fajnie, więc często je biorę po sto czterdzieści tysięcy, czasem sto czterdzieści pięć i one z reguły odbijają, szczególnie z cieniem do co najmniej dziesięć tysięcy więcej. Teraz mamy taki moment, że niektóre karty spadają bardziej, szczególnie złote karty, do tego też chcę później przejść, że złote karty, jak zapewne zauważyliście, już bardzo spadają z dnia na dzień. Dlatego, ponieważ mamy przed sobą nową drużynę, to pewnie zauważyliście, że wiele złotych kart już odbiło właśnie na hypie, takich jak złoty Rodrygo, który podczas crasha potrafiłeś go nawet wypatrzeć za dwadzieścia siedem tysięcy, podbił za około trzydziestu czterech i wydaje mi się, że już minęły czasy, kiedy trzymamy karty, aż wyjdą z paczek, szczególnie wśród kart, które były w paczkach przez prawie miesiąc, bo one miały za duży zasób i ten zasób powoduje, że nie inwestował już bym w złote karty spoza pak, co najwyżej, żeby właśnie sprzedać je na hypie, bo jak najbardziej można to zrobić. Ja też sprzedałem właśnie Rodrygo, którego brałem za około trzydzieści jeden tysięcy i sprzedawałem po trzydzieści cztery, bo te flipowałem też swoją drogą, jak ogłosili tego S B C K, jeszcze Rodrygo był za około trzydzieści pięć, to też go flipnąłem na czterdzieści, ale potem właśnie nie wypatrzyłem tego najniższego momentu, tylko właśnie około trzydzieści, trzydzieści dwa, nawet niektórych kupiłem i sprzedałem tam po trzydzieści pięć, więc też zawsze profit do profitu, profit pogania, więc, więc to na pewno pomogło, ale właśnie o to chodzi. Złote karty, które były długo w paczkach, uważam, żeby nie trzymać ich aż do wyjścia ich z paczek, bo z reguły one są przeinwestowane i ludzie się globalnie z nich wysypują i nie ma sensu. Dlatego na przykład taki Messi, który też dostanie właśnie zawodnika w nowej drużynie, może go tutaj znajdę, też uważam, że lepiej go będzie sprzedawać na hypie, czyli jego złotą wersję jak najbardziej sprzedawałbym, no właściwie już albo za chwilę, bo jak on wyjdzie z paczek, to i tak jego zasób był za duży i prawdopodobnie jego złota karta będzie dalej spadać. Widzieliśmy, jak to się działo z niektórymi kartami, gdy wydarzył się ten krach. Oczywiście nie wydaje mi się, że co tydzień zobaczymy aż taki krach, oprócz złotych kart, bo pamiętajcie, że złote karty już będą miały tendencję spadać właściwie z dnia na dzień, więc bardzo uważajcie na złote karty. Powtarzam wam to cały czas, że najlepszą inwestycją, obejrzyjcie mój poprzedni film, tam właśnie mówię o fajnych metodach, które zawsze działają, to złote karty raczej słabo, właśnie lepiej inwestować, znaczy flipować kartami, które są spoza paczek, które są rzadsze. Jak widzimy teraz rynek wreszcie zaczyna się stabilizować, wreszcie jest ok z momentem, kiedy to nagrywam, ale być może, być może właśnie w ciągu dnia albo jutro znowu zobaczymy spadki, chociaż z reguły na Division Rivals rynek odbija, więc jeśli pytacie, kiedy sprzedawać swoje karty, uważam, że powinniście być w miarę bezpieczni, czekając do nagród z Division Rivals, ale też nie czekajcie za długo, myślę, że maksymalnie do południa. Rynek z reguły najwyżej jest między dwunastą a czternastą i wtedy bym mniej więcej karty sprzedawał, bo na nową promocję znowu możemy zobaczyć spadki. Tutaj mam Pickforda sobie wyświetliłem, bo chciałem zobaczyć jeszcze, w jakiej on jest cenie jako link pod Grealisha, ale widzę, że już jest mocno nabity, więc musielibyście go wypatrzyć na obu platformach za maksymalnie dwadzieścia pięć i też sprzedawać te karty na hypie, bo wydaje mi się, że jak wyjdzie Grealish w S B C ku, to ta karta pewnie znowu spadnie, więc raczej bym te karty sprzedawał właśnie przed wyjściem S B C ków i to jest ogólnie moja główna porada w tym filmie dzisiejsza, żebyście sprzedawali karty zawsze na hypie i nawet parę dni przed wyjściem jakiegoś S B C K albo przed wyjściem jakiejś karty z paczek, bo widzimy, co się dzieje, jak trzymamy karty za długo. Na tym rynku trzeba naprawdę działać szybko. Jeśli widzicie profity, jeśli, jeśli dobrze coś skupiliście, to dobrze jest to sprzedać właśnie w momencie no, wyższym, póki jeszcze jest wysoko, bo to długo wiecznie nie, nie trwa. Z reguły wiecie, że ten rynek długo wysoko nie jest, dlatego trzeba bardzo uważać, dlatego teraz trzeba wykorzystać te odbicia rynkowe, bo można sobie fajnie właśnie te karty przerzucać na dość stabilnym rynku, ale nie wiem, jak to będzie długo trwać. Wczoraj bardzo fajnie mi się to udało, bardzo, bardzo fajne właśnie odbicia były na tym, że, że karty były dość nisko, szczególnie na, na P C fajne, fajne flipy wychodziły, ale to samo widziałem, że robiliście na, na Playaku i na Xboxie oczywiście, więc Więc na pewno też to możecie robić, tylko musicie być trochę bardziej uważni, bo na pewno ilość kart też robi swoje. A ten ogromny krach, który mieliśmy, też oczywiście był spowodowany tym, że ludzie panikowali przed paczkami, które dostaliśmy za F C dwadzieścia pięć. Właśnie dajcie mi znać, czy dostaliście Greedy, bo ja nie. Mimo że skończyłem turniej, nie dostałem swojego Greedy i bardzo chciałbym go odzyskać. Z trafów co lepszych to trafił mi się Haaland niewymienny, więc to miało wpływ na rynek taki, że ludzie po prostu spanikowali i myślę, że dlatego ta panika przed, znaczy po lidze weekendowej była tak ogromna, jeszcze większa niż w poprzednim tygodniu, bo ludzie się bali tych paczek, a tak jak wam mówiłem na streamie, swoją drogą zapraszam serdecznie, Twitch T V kainra, swoim, na swoim streamie mówiłem, że ludzie panikowali na te paczki, a jak one wyszły, to rynek zaczął odbijać, bo paczki były niewymienne. No po prostu ludzie nie potrafią nie panikować. Panikują, żeby nie wiem co się działo, wyjdzie nowe S B C, to panikują, będą nowe paczki w przeciekach, to panikują, a potem no są niewymienne, kto by się spodziewał, każdy wiedział, znaczy ja wiedziałem, że będą niewymienne, ale dużo osób chyba myślało inaczej i to też spowodowało, że, że rynek no zaczął odbijać i teraz mamy właśnie go całkiem stabilnego. Oprócz tego, jeśli chodzi jeszcze o potencjalne inwestycje, wydaje mi się, że ta drużyna, która obecnie jest w paczkach, czyli Rating Reload, raczej, raczej miała już swój najniższy moment właśnie podczas tego ogromnego kracha, bo teraz już widzimy właśnie odbicia niezależnie na, na platformie, ale być może jeszcze będziecie mogli właśnie, może jutro przy nagrodach, może koło piątku, jeśli znowu kolejna panika się wkradnie jakaś przed nową promocją, bo skoro poprzednia zbiła rynek, to może ludzie teraz znów będą panikować, to wydaje mi się, że jeszcze powinniśmy ich niższy moment zobaczyć, aczkolwiek no nie spodziewajcie się, że będzie tak nisko, jak było, jak było wczoraj czy, czy przedwczoraj, szczególnie właśnie wczoraj z rana, ale wiecie co wam powiem? Nasza idolka Viniola wydaje mi się, że jest nie najgorszą <laughs> tym razem naprawdę inwestycją, jeśli moglibyście ją wziąć za cenę discarda za dziesięć pięćset czy dziesięć dwieście pięćdziesiąt, bo wiecie, ile Amerykanek dostajemy właściwie w S B C-kach albo w ogóle jak często ludzie grają tego pokroju piłkarzami, w sensie linkami pod babki, no chyba że je bardzo znerfią, chyba że jakieś patche wejdą, które spowodują, że już nie będą kompletnie w mecie, ale wydaje mi się, że naprawdę nie zaszkodzi tą jedną Winiolę sobie do klubu wrzucić, bo no za discard nic nie tracisz, ona w którymś momencie może wystrzelić, może przez ewolucję, może właśnie przez jakiś link pod S B C. Ja na pewno jedną Winiolę sobie na pamiątkę <laughs> jedynej nieudanej inwestycji zostawię. Tak samo Bob, no też już bardzo spada, też, też może być ciekawy, niedługo może dojść do momentu, kiedy, kiedy nie będzie już na nim zbyt dużego ryzyka, jeśli wyjdzie jakiś link, to kto wie, bo on niesamowicie spadł, ale pamiętacie, że, pamiętajcie, że on też się sypał z srebrnych paczek, bo jego bazowa karta była srebrem i wtedy, jeśli bazowa karta jest srebrem, to jego specjalna wersja też może właśnie wypaść z tych srebrnych, srebrnych pak, więc jego zasób był e, ogromny. A jeśli chodzi o obecną drużynę tygodnia, dalej uważam, że taki Guimarães, którego udało mi się dorwać za około dwadzieścia pięć tysięcy, też jest nie najgorszy, nawet jako fodder, który będzie potrzebny być może w jakichś S B C-kach, jako wyższa karta Team of the Week, nie jest najgorszy, żeby sobie wrzucić do klubu. Tabejo też pod jakąś ewolucję albo jako link zawsze właśnie Ligen plus, plus Francja potrafi w randomowych momentach, w losowych momentach czasem wybić. Nie wiem, czy w tej drużynie są jakieś karty osiemdziesiąt cztery foderowe, chyba nie, ale możecie spojrzeć na poprzednią, bo jeśli one jeszcze też chodzą nisko, no nie są po czternaście na P C, przynajmniej ciekawe jak na, na konsoli są za trzynaście, to już trochę wysoko, ale jakbyście właśnie znaleźli ich dalej za dwanaście czy tam jedenaście tysięcy, to też te osiemdziesiąt cztery Team of the Week z czasem prawdopodobnie pójdą, pójdą w górę. No i jeszcze właśnie wracając do naszego foderu, wydaje mi się, że najlepiej sprzedawać go dzisiaj na hypie przed dziewiętnastą, po dziewiętnastej zależy od wymogów. Możliwe, że znowu będzie wymagana karta osiemdziesiąt siedem jedna, albo może nawet teraz podwyższą do osiem osiem, bo pamiętajcie, że no sporo dobrych hero dochodzi do obiegu, więc prawdopodobnie ten S B C będzie wyceniony wyżej niż poprzednio, pewnie jeden, o jedno oczko wyżej będzie, będzie skład wymagany, więc może jedna karta osiemdziesiąt osiem będzie wymagana, albo znowu może jedna albo dwie osiemdziesiąt siedem. Jeśli dwie osiemdziesiąt siedem były wymagane jako specyficzne, to jako specyficzny ten overall, to prawdopodobnie karty osiemdziesiąt siedem poszłyby bardziej w górę. Obecnie są bardzo tanio tak naprawdę, cały czas patrzę, że fodder z rana wcale nie jest jakoś specjalnie wysoko, nie odbił on jakoś bardzo, ale wiecie, nie będzie już tak, że, że zobaczymy na przykład dzisiaj odbicie jakieś niesamowite, bo za dużo osób już wie o tym hero, ale tak czy siak, jeśli kupicie, jeśli wypatrzycie kartę osiemdziesiąt pięć po trzy sześćset na przykład, no to już poszły trochę w górę, ale musicie wiadomo licytować albo snajpić poniżej obecnej ceny, bo już ludzie wiedzą o tym hero, więc bardziej widziałem, ile ludzi się zakopało w fodder, więc jeśli macie pytanie, kiedy sprzedawać, to moim zdaniem zawsze bezpieczniej na hypie, czyli przed dziewiętnastą sprzedać, a jeśli chcecie zaryzykować, to dosłownie parę minut po wyjściu S B C K, bo potem prawdopodobnie on będzie trochę spadał, chociaż też z reguły fodder potrafi odbijać w czwartek po nagrodach, bo ludzie lecą skończyć S B C K o hero po tym, jak dostaną zasób niewymienny z, z Division Rivals nagród, więc być może jeśli chcecie przetrzymać trochę swój foderek, to możecie też go sprzedać właśnie jutro w okolicach powiedzmy południa do czternastej, maksymalnie szesnastej, bo być może on jutro będzie trochę wyżej. Więc podsumowując, inwestycje spoza paczek, jeśli macie jeszcze jakiegoś Rodrigo złotego czy coś tego pokroju, sprzedawałbym właściwie już jak to oglądacie, bo prawdopodobnie zasób będzie za duży, złoty Messi, złoty Due, te karty prawdopodobnie, prawdopodobnie spadną właśnie po wyjściu z paczek, dlatego że ich zasób był ogromny, zasób tych złotych kart był wielki i dlatego już się nauczyliśmy na Ekitike chociażby, że nie warto jest już raczej na tym etapie trzymać złotych kart jako inwestycja spoza paczek, chyba że to jest jakaś mega mocna karta albo mega rozchwytywana jak Salma, no to zdarza się jeszcze, że idzie w górę, czy tak jak mieliśmy sytuację z Pinią. Też możecie zobaczyć, jeśli chcecie zaryzykować, dzisiaj o dziewiętnastej, czy nawet powiedzmy koło dwudziestej, jak ludzie będą otwierać swoje zachowane paczki z Team of the Week, bo na przykład nie chcieli otwierać na poprzedniej, to z reguły całkiem sporo wysypuje się nowej drużyny tygodnia w pierwszych minutach, co najwyżej w pierwszej godzinie i możecie spróbować flipnąć taką kartę właśnie z pierwszej godziny na powiedzmy drugą godzinę, tylko absolutnie trzymajcie ich do jutra albo nawet dwa dni, bo wtedy one spadną jeszcze bardziej, ale jeśli chcecie zaryzykować albo macie właśnie no big cojones, to możecie właśnie spróbować je flipnąć po tym, jak ludzie otworzą swoją paczkę za ligę weekendową właśnie z Team of the Week, bo poprzednia nie była za dobra, więc być może ktoś zostawi sobie właśnie, bo liczy na Salaha, a dostanie na przykład Aubę czy coś i Auba może bardzo spaść i możecie jego sobie flipnąć, czy szczególnie właśnie Rodrigo, myślę, że będzie całkiem spoko rzeczą do flipnięcia. Oprócz tego możecie też zobaczyć, czy nie będzie paniki dzisiaj na kartach Hero, ja na pewno na to spojrzę, bo jeśli właśnie nawet te droższe karty spadną dzisiaj, albo nawet jakiekolwiek do ratingu osiemdziesiąt siedem, to możemy też spróbować je właśnie flipnąć, bo z reguły jest tak, że panika jest przed S B C-kiem, a potem one odbijają, no bo wiadomo, że pack weight nie jest powalający i, i karty zaczynają spadać. O, fajnie, coś mi się sprzedało, więc znowu wróciliśmy na ponad bańkę. E, ogólnie rzecz biorąc, no jeśli chodzi o, o rynek, znaczy jeśli chodzi o nasz handel, chyba Turamek się sprzedał jak zwykle, no to zawsze plus jakieś trzy cztery tysiące profitu. Jest dobrze, no oprócz tego, że to był bardzo ciężki weekend i wiecie, że bardzo było ciężko zarobić na składzie przez weekend, to udało nam się pięknie odbić, więc na tym właśnie to wszystko polega, żeby koniec końców na koniec dnia być na plus i mam nadzieję, że wy również byliście na plus i mam nadzieję, że z moimi metodami też wam się udaje zarabiać. Pamiętajcie, że jeśli macie subskrypcję albo dostępnego Amazon Prime'a, to możecie subskrybować mnie na Twitchu, Twitch T V kainra i wtedy dostaniecie też dostęp do kanału handlowego na moim Discordzie, gdzie wszystkim wam staram się właśnie pomagać w handlu. I też pamiętajcie, że jeśli mieliście już subskrypcję, to ponieważ mija miesiąc, to trzeba go manualnie odświeżyć, trzeba jeszcze raz go dać na, na moim Twitchu, jak minie równy miesiąc, odkąd daliście, więc wtedy oczywiście dostaniecie dostęp do mojego kanału handlowego i właśnie tutaj macie, nie, nie tutaj, gdzie to było, Tutaj macie dostęp handlowy, jak połączyć swoje konto Twitcha z Discordem, no i wtedy będziecie mieli dostęp do prywatnego kanału handlowego. I bardzo Wam dziękuję za całe wsparcie, za wszystkie lajki, wszystkie komentarze, że pozwalacie mi robić to, co robię dalej i postaram się Wam pomagać jak najlepiej na tych moich trzech platformach i dzięki piękne za oglądanie, no i do następnego.